Na program zaprasza lokalny portal internetowy L P U dwadzieścia cztery kropka P L. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
W najbliższą środę, dwudziestego trzeciego kwietnia, odbędzie się czternasta sesja Rady Miasta Puławy obecnej kadencji. Radni mają przyjąć stanowisko dotyczące dostępności do obiektów sportowych powstałych w ramach projektu Orlik. Planowane jest również przyjęcie apelu skierowanego do wojewody lubelskiego w sprawie zwiększenia środków finansowych przeznaczonych na remont grobów i cmentarza wojennego w Puławach. Członkowie Rady będą też głosować nad przyjęciem gminnego programu rewitalizacji miasta Puławy do dwa tysiące trzydziestego roku. Jednym z punktów sesji jest także podjęcie uchwały w sprawie zaopiniowania projektu audytu krajobrazowego województwa lubelskiego. Planowane są także głosowania w kwestii zmian budżetowych. Podobnie jak podczas każdej sesji, radni będą mieli możliwość złożenia interpelacji oraz zapytań. Obrady rozpoczną się w środę, dwudziestego trzeciego kwietnia o szesnastej w sali konferencyjnej Urzędu Miasta przy ulicy Lubelskiej. Przypomnijmy, że w trakcie sesji głos mogą zabierać także mieszkańcy po wcześniejszym uzgodnieniu tego faktu z Biurem Rady Miasta. Sesję można śledzić za pośrednictwem serwisu e-sesja T V.